Witam was, tutaj ja, M C Devil, M C Devil zero zero dwa. Dzisiaj sobie pogramy w Terrarię. Dobra, ja sobie zrobię nowego charaktera. Mm. Mm. Chyba mu zrobię afro. Nie, taki, taki fajny. Dobra, sobie kolor ustawimy. Że bo Terrarii już nie robią update'ów, ale no gościu zaczął robić nowy update i będzie jeszcze w tym roku będzie update, więc spodziewajcie się update'u. Dobra, a kolor tam. Dobra, jak on będzie zombiak? Uuu. Dobra. Taka koszulka może być. No. Myślę, że, że epicko. Dobra, nazwijmy go Aria, Terraria Man. Terraria Man. Tak. Terraria Man. Nowy świat. Large. Filmik. Lola. Nie filmik. Terraria Mana. Terraria Mana. Filmik, nie. Tak. Filmik Terraria Man. Ja. Filmik Terraria Mania. Akcept. Dobrze, będzie nam się dosyć trochę robić świat. A cięcia nie zrobię. To może... No to może wam coś opowiem o kanale. Kanał powstał z pół roku temu, nie wiem ile. Z pół roku temu wiem. Robiłem tego filmiki po angielsku. Potem pomyślałem, po co robię filmiki po angielsku? No po co to robić? Jak mogę po polsku, znam polski, mówię epicko po polsku, no i umiem polski tak ładnie, tak dobrze. No to co? Zacząłem robić filmiki po polsku. Zrobiłem Minecrafta. A tak dokładniej Pingwin Paka.
Dobra, ale nie gadamy o Minecrafcie. No i na razie słabo z kanałem, nie mam dużo subskrypcji. Jestem trochę nowy, wiecie. Trzy miesiące, cztery. No wiecie, mówiłem, że nie wiem ile. Ale siedem subskrypcji mi się wydaje cool. I prosiłbym was o subskrypcję. Ym, właśnie mi się wrzuca ten Pingwin Pack, więc wiecie. I no to mój pierwszy odcinek z Terrarii na tym kanale. No i będzie fajnie. Tak myślę. Bo jeżeli nie, no napiszcie w komentarzach, czy wam się podoba ta seria, czy nie. Czy mam ją kontynuować. No i ogólnie. Dobrze. To już prawie się skończył. No, dawaj. Dawaj, komputerku. Dawaj, król. Jest. Dobra, teraz się tylko załaduje. Od razu, jeżeli będą jakieś problemy z nagrywaniem, to przepraszam, ale to mój pierwszy filmik zrobiony tym programem. Więc wiecie. Mm, nie ustawiłem timera. Um, ile my już nagrywamy? Nie pisze mi. Nie pisało mi. A to nic nie było, tylko program, którym nagrywam. Ten też. Ja dwoma programami nagrywam. No, jednym programem nagrałem, bo i wrzucam go. A Terraria pewnie będzie... O, jestem. Copper Short Sword, Copper Pickaxe i Broken Copper Axe. Dobra. Trochę słaby ten axe. Już widzę copper po lewej i po prawej. I tutaj. Dobra, kopiemy sobie drewno. Kopiemy. Chyba zbieramy drzewno. Drzewno zbieramy. Drzewno. Dobra. O, potrzebuję kamienia trochę, dosyć trochę na piecyk.
Pierwszy raz nagrywam w tym samym czasie, co mówię na filmiku, wiesz? Jest copper. A dosyć szybko kopię dirt. O, przepraszam, że nic nie mówię. E, dobra, em, zajmiemy się rozgrywką. Dobrze, em, idziemy tutaj sobie te drzewa największe pościnać. Najwięcej dostaniemy z nich d-, drzewna. Drewna, drzewna. Dobra. Staram się jak najmniej em, tego mm, mówić, e, nie mówić, bo wiecie, mam z tym mały problem. Ale staram się jak najlepiej mówić. Docencie to, please, to dla was. Dobra. Łup. Łup. Dobra. Dobrze, udało się. Jeszcze ten koper. Ale dziwnie położony koper. No dziwne, nie? Dobra. No dziwne, Zach. Ty, czy on naprawdę się będzie zawsze nazywał Zach? Na moim starym świecie nazywał się Zach i na tym też? Naprawdę? Nie wierzę w to. Dobra, my sobie tutaj powędrujemy. Tutaj są dopiero giganty. Giganty. Dobra. E, gdzie by tam zrobimy chatę? Tu.
Ups. O, znowu nie mówię. Dobra, przepraszam. Dobra, e, tutaj sobie postawimy workbencha. O tutaj. Zrobimy sobie od razu... Gdzie to jest piecyk, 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 piecyk. Co? Nie mam tyle na piecyk? Dobra. Zrobimy sobie chatkę. Dosyć długą. Ups. Przepraszam za, za moje wszystkie błędy w nagrywaniu. Ale wiecie, jestem dopiero początkowym youtuberem. Nie jestem takim dobrym jak Rezi, Husiek, czy, czy kto po, czy kto wie. Dobra, sobie zrobimy ściany. Wystarczy siedemdziesiąt sześć? Nie, nie sądzę. Well, okaże się. E, ostatnio ja pomyślałam, chciałam coś nagrać, nie? Dawno nie nagrywałem. Oprócz tego, co zrobiłem. No to ja zrobiłem Penguin Packa. No i coś jeszcze chciałam zrobić. No to nie pomyślałem. I znaczy myślałem, myślałem ciągle. I wymyśliłem. Terraria. Nie wystarczy. Dobra, czterdzieści powinno wystarczyć. Dobra, i teraz to sobie rozwalimy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I zrobimy sobie oczywiście z sześciu drewna, jak w mine, jak w Minecraft, jak w Minecrafcie. Wooden doors. Dobra, sobie zrobimy hammera. Rozwalimy to. Zrobimy sobie wooden sword. Lepszy niż copper stone sword. Ciekawe jaki. No, normalny wooden sword. Dobra. I idę. Jakiś slime, jakiegoś slime'a zabić. Jest. Tutaj od slime'ów nie dostaje slime balli.
<clears throat> Jak w Minecrafcie. I tutaj się nie robi z węgla pochodni, bo tu nie ma węgla. Tu się robi z żelu. Żelatyny. Gel. Gel. Żel. Żelki. Dobra. Żelusie trzeba, z żelusi trzeba zrobić pochodynki. Wystarczy nam. Jak na razie. No. Myślę, że tyle starczy. No, trochę jeszcze tutaj, tutaj. No nie. Dobra, em, idziemy jeszcze parę slime'ów zabić, bo pochodni nigdy za wiele. Tak samo drewno pozbierać, bo zaraz jest koniec dnia i zaraz kończymy. Zetnę tylko to drzewo i zrobimy sobie tego. Zr- zrobimy sobie piec. Piecyk. Piec. Jest ten, ten youtuber taki szalony. Piec. Cyk, cyk. Dobra. Dobra, Devil. Uspokój się. Uspokój się, Devil. Upowadniam się do GamerSpace kropka p l. Tak też go oglądam. Dobra. Zrobimy sobie furnace. Copper ingot. No i spadamy. To witam was, to byłem ja, M C Devil zero zero dwa, razem z Terrarią. Widzimy się w następnym odcinku.